Dzień dobry, Mateusz Ben, zapraszam na wydarzenia, w których dziś między innymi bez spodni biegał po autostradzie,
Tłumaczył się tym, że bardzo chciało mu się pić.
świąteczne kolędowanie z idolami,
Ja uwielbiam, jak jest taki duży skład, bo na co dzień się z taką orkiestrą nie gra.
dwa lata więzienia i kara pieniężna w wysokości nawet sześćdziesięciu tysięcy złotych grozi mężczyźnie, który spowodował kolizję na autostradzie A cztery i uciekł z miejsca zdarzenia. Policji udało się zatrzymać trzydziestolatka, który teraz odpowie przed sądem.
Trzydziestolatek uderzył swoim Fordem Focusem w ciężarówkę i rzucił się do ucieczki. Biegnąc po drodze zgubił spodnie.
Funkcjonariusze Komendy Powiatowej Policji w Złotoryi włączyli się do poszukiwań za uciekinierem i po kilku chwilach zauważyli przy autostradzie idącego mężczyznę bez spodni i bez butów. Powiadomili o tym fakcie chojnowskich policjantów, którzy zjawili się na miejscu, zatrzymali tego mężczyznę.
Okazało się, że mężczyzna był nieźle wstawiony. W jego organizmie były ponad dwa promile alkoholu.
Tłumaczył się tym, że bardzo chciało mu się pić, a w samochodzie nie miał nic innego oprócz alkoholu, więc postanowił zaspokoić swoje pragnienie wódką.
Mężczyźnie za prowadzenie po pijaku grożą nawet dwa lata więzienia. Trzydziestolatek nie uniknie także odpowiedzialności za spowodowanie wypadku. Będzie musiał też zapłacić grzywnę i karę w wysokości od pięciu do sześćdziesięciu tysięcy złotych na rzecz Funduszu Pomocy Pokrzywdzonym.
Kamil Bednarek, Ewelina Lisowska i Karolina Artymowicz w towarzystwie muzyków Narodowej Orkiestry Dętej z Lubina przygotowali świąteczną niespodziankę. W sali prób zaaranżowanej na studio nagrań zarejestrowano koncert kolęd w ciekawych aranżacjach. Utwory w nowej odsłonie nagrano pod batutą i czujnym uchem dyrygenta i dyrektora Narodowej Orkiestry Dętej Mariusza Dziubka.
Sala prób na Wzgórzu Zamkowym, gdzie na co dzień trenują lubińskie dęciaki, zamieniła się w świąteczne studio nagrań, które ugościło gwiazdy polskiej sceny muzycznej. Tym razem to artyści zgłosili się ze swoim pomysłem do Narodowej Orkiestry Dętej.
Jest to nobilitacja dla, dla środowiska orkiestr dętych. Kolejny projekt, gdzie gwiazdy śpiewają z orkiestrą dętą. To jest bardzo ciekawe i te gwiazdy zgłosiły się do Lubina, do Narodowej Orkiestry, aby wspólnie wykonać ten projekt. Bardzo się cieszę, że, że jesteśmy już marką narodowej, postrzegani jako partner pełnoprawny, żeby zrobić piękny, wspólny projekt i cieszyć się nim.
W nagraniu wzięły udział prawdziwe gwiazdy sceny muzycznej, których umiejętności wokalne Polska poznała dzięki kilku programom typu talent show. Ewelina Lisowska czy Kamil Bednarek gościli już w Lubinie. Tym razem przyjechali, aby nagrać kolendy w zupełnie nowych odsłonach.
Mamy rockowy pazur, mamy trochę swingu. E, no te aranżacje są naprawdę ciekawe i kolorowe, czasami wręcz nieprzewidywalne. <laughs> Cieszę się, że mogę tutaj być i wziąć udział w tym fajnym koncercie z taką świetną orkiestrą.
To nie jest moja pierwsza wizyta w Lubinie i też nie pierwszy raz z orkiestrą. Ja uwielbiam, jak jest taki duży skład, bo na co dzień się z taką orkiestrą nie gra. No teraz ostatnio to w ogóle nie graliśmy, więc tym bardziej się cieszę, że mogłem tutaj być i zagrać z tym składem piękne kolendy w pięknych aranżacjach.
Kamil Bednarek to artysta wykonujący muzykę reggae. Czy w związku z tym możemy spodziewać się kolęd w tym charakterystycznym stylu?
Niektóre aranżacje właśnie były tak troszeczkę stylistycznie pode mnie zrobione i rzeczywiście są tam elementy reggae, ale myślę, że to też takiej radości dodaje całemu, całej kolendzie.
Kolędowanie nie jest obce również Karolinie Artymowicz, młodej wokalistce i finalistce piątej edycji programu Idol, która Lubin odwiedziła po raz pierwszy.
Jak byłam młodsza, jeszcze w czasach gimnazjalnych, śpiewałam w chórze kościelnym, <laughs> więc e, koncerty kolędowe nie, nie są dla mnie nowością i no i były często, były tak naprawdę co niedzielę. <laughs> E, Także koło zatacza historia.
Koncert kolęd z udziałem gwiazd polskiej muzyki rozrywkowej to pierwsza niespodzianka. Drugą i jedyną tego rodzaju będzie wyjątkowy koncert noworoczny z udziałem światowej klasy sopranistki Aleksandry Kurzak.
Ta gwiazda Metropolitan Opera w Nowym Jorku zaśpiewa z orkiestrą dętą. Narodowa Orkiestra Dęta w Lubinie będzie pierwszą orkiestrą dętą, która zaakompaniuje pani Aleksandrze Kurzak. Wykonamy najpiękniejsze arie według mnie z opery Gianni Schicchi, Giacomo Pucciniego, O mio babbino caro, ulubiony, ukochany Puccini, ukochany pani Aleksandry.
I arię Giuditty z komedii muzycznej Franza Lehara.
Wydarzenie muzyczne zwieńczy najsłynniejszy utwór skomponowany dla orkiestry dętej. Będzie to Bolero Maurice Ravela. Koncert kolęd będzie można usłyszeć na kanale Narodowej Orkiestry Dętej na YouTubie dwudziestego czwartego grudnia, natomiast pierwszego stycznia o godzinie osiemnastej wyemitowany zostanie koncert noworoczny, który podobnie jak słynny koncert wiedeński może stać się nową tradycją płynącą w świat wprost z Dolnego Śląska.
Parafialna telewizja internetowa to najnowszy projekt księdza Jana Mateusza Gacka. Nowatorskie w skali kraju przedsięwzięcie jest połączone z budową Centrum Integracji Międzypokoleniowej przy parafii Najświętszego Serca Pana Jezusa. Medium zostanie oddane w ręce młodzieży, zapowiada duchowny.
Parafia na legnickich Piekarach powstała trzydzieści lat temu. Przeciętny wierny miał wtedy trzydzieści lat, dziś średnia ta wynosi ponad pięćdziesiąt. Stąd pomysł, by zająć się seniorami, tworząc dla nich miejsce całodziennego pobytu, a w nim różnorodne formy spędzania czasu organizowane między innymi przy udziale wolontariuszy czy zajęcia rehabilitacyjne. Potrzebujących na miejsce ma dowozić parafialny samochód.
To centrum będzie pracowało od rana do wieczora. Będzie możliwość zabawienia się, że tak powiem, nawet sam zatańczę, jak trzeba będzie z, z, z dziadkami i babkami. Będziemy też, stworzy, stworzymy też stołówkę, gdzie będzie można korzystać z, z, z posiłków na bieżąco.
To jednak nie wszystko. W murach centrum zrodzi się bowiem projekt internetowej parafialnej telewizji, którą będą tworzyć młodzi legniczanie. Sprzęt już czeka, powstaje też studio, pomóc ma Stowarzyszenie Spynacz. Pomysł może wydać się kosmiczny, ale w przeszłości ksiądz Gacek niejednokrotnie udowodnił, że ma zmysł do wcielania w życie oryginalnych pomysłów.
Ojca Rydzyka nie przeskoczę, ale go postraszę. <laughs> Dlatego też nie wiem, czy pierwszy tutaj w kraju, ale myślę, że jeden z pierwszych i będzie to jakiś, jak, jakieś studio nowatorskie. My nie tylko tutaj zamierzamy katechizować, ewangelizować, ale też tworzyć ładne jakieś programy.
Prace postępują zgodnie z planem, jak zapowiada duchowny, jeśli pogoda dopisze, zarówno centrum, jak i telewizyjne studio wystartują na początku przyszłego roku, z pewnością jeszcze przed Wielkanocą.
Tyle na temat tej ciekawej medialnej propozycji, a w dalszej części programu powiemy: Kolejna pula rządowej kasy dla samorządów.
Nie bylibyśmy w stanie samodzielnie tej inwestycji zrealizować.
Lubin w międzynarodowym projekcie.
To właśnie pomysłodawcy tego projektu zgłosili się do nas.
Samorządy w naszym regionie otrzymały kolejny zastrzyk gotówki na inwestycje. To ze specjalnego rządowego programu, który ma na celu zadośćuczynienie strat wywołanych przez pandemię. Z drugiej transzy nie skorzystały jednak wszystkie gminy. Sprawdziliśmy, dlaczego tak się stało.
Na dotację z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych w kwocie ponad trzy i pół miliona złotych może liczyć chociażby gmina Żukowice w powiecie głogowskim, która planuje ponad półtora miliona przeznaczyć między innymi na termomodernizację budynku Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej oraz Przychodni Zdrowia w Nielubi.
Pozostałe dwa miliony chcemy przeznaczyć na modernizację sieci kanalizacji sanitarnej w celu odprowadzenia ścieków z terenu gminy Żukowice do oczyszczalni w Głogowie. I drugim jakby tutaj elementem tej kanalizacji będzie jeszcze, chcemy skanalizować ulicę Tęczową w miejscowości Nielubie.
Spory zastrzyk gotówki otrzyma także gmina Grębocice w powiecie polkowickim. Tam pozyskane środki w kwocie ponad trzech milionów złotych trafią na przebudowę i rozbudowę oczyszczalni ścieków w Grębocicach. Dotacja stanowi aż połowę kosztów, jakie gmina musi ponieść w związku z zaplanowaną inwestycją.
Nie ukrywam, że pomimo, że może mamy wysoki wskaźnik na dochodów na jednego mieszkańca, to jednak prawdopodobnie nie bylibyśmy w stanie samodzielnie tej inwestycji zrealizować. No tutaj szansa, jaka się pojawiła z Funduszu Inwestycji Lokalnych, powoduje, że najprawdopodobniej w przyszłym roku rozpoczniemy ten remont oczyszczalni, a poprzedni remont był prawie siedemnaście lat temu, czyli naprawdę już taka pilna potrzeba była.
Nie wszystkie samorządy otrzymały jednak dotacje z drugiej transzy rządowego funduszu. Taka sytuacja spotkała chociażby Głogów, którego władze starały się między innymi o wsparcie budowy hospicjum. Poseł Wojciech Zubowski tłumaczy, że program podzielony jest na trzy tury i Głogów otrzymał ponad sześć milionów przy pierwszym rozdaniu.
To jest cały czas w ramach jednego programu, tylko że on został podzielony na trzy części, więc gmina miejska Głogów, miasto Głogów jak na razie jest i myślę, że tak zostanie, największym beneficjentem. By było około dwudziestu razy większe zapotrzebowanie, czy złożone były te wnioski, niż te środki, które były na realizację tego programu przeznaczone. Więc w sytuacji, kiedy środków jest mniej, a my, patrząc z perspektywy całego powiatu, nie tylko miasta, ale również gmin wiejskich, otrzymujemy większe jeszcze środki niż przy tym pierwszym rozdaniu, no to uważam, że nie jest to powód do tego, żeby no, narzekać.
W przypadku pierwszej tury rządowego programu do samorządów w całym kraju trafiło ponad sześć miliardów złotych. Tym razem środków było blisko dwa miliardy mniej. Trzeciej transzy do rozdania będzie już tylko nieco ponad miliard.
Jest niewielki, zmieści się w plecaku każdego podróżnika. Na swoich kartach pomieści tysiąc największych atrakcji z całej Polski, w tym siedem z okolic Lubina. Wonderbook to dziennik turystyczny z miejscami na naklejki pamiątki z wypraw. Projekt turystyczny powstał, powstał w dwa tysiące ósmym roku i obejmuje siedem europejskich krajów.
Do międzynarodowego projektu turystycznego Wonderbook, którego celem jest promowanie pasji do turystyki i odwiedzanie nowych, ciekawych miejsc, zaproszono Centrum Edukacji Przyrodniczej oraz Muzeum Historyczne w Lubinie.
To właśnie pomysłodawcy tego projektu zgłosili się do nas, pomyśleli, że byłoby bardzo fajnie, żeby, żeby Lubin jako miasto i muzeum wzięły udział właśnie w projekcie, żeby turyści z całej Polski, z, z Czech i z różnych innych krajów Europy mogli przyjeżdżać do Lubina i zwiedzać, zobaczyć, co ciekawego mamy do zaoferowania.
Z wycieczki po Lubinie można zdobyć sześć nalepek. Jedną z Zoo Lubin na pamiątkę wizyty w Parku Wrocławskim, gdzie naklejka jest do nabycia. Zaś pięć kolejnych ze zwiedzania kolejnych atrakcji. Te naklejki oraz dzienniki turystyczne są dostępne w infopunkcie Muzeum Historycznego w Rynku.
Sam Lubin już jako miasto jest pierwszym z nich. Muzeum Historyczne i ratusz to są dwie osobne naklejki, oba, znaczy tak, tak naprawdę jeden obiekt, który można zwiedzić na dwa różne sposoby. Park Leśny w Lubinie to jest kolejne miejsce oraz Kościół Narodzenia Najświętszej Maryi Panny w Lubinie.
Siódmą atrakcją, którą można odwiedzić i wkleić do Wonderbook, jest kościół znajdujący się w Krzeczynie. Autorem projektu jest czeski biegacz Rudolf Ropek, który zwiedził setki miejsc w czterdziestu krajach. Więcej szczegółów na stronie p l kropka wonder myślnik book kropka com.
Dwudziestodziewięcioletnia Polkowiczanka miała wyraźny problem z powrotem w wyznaczonym terminie do zakładu karnego, gdzie odbywała karę pozbawienia wolności. Drogę do więziennej celi pomogli jej odnaleźć polkowiccy i krakowscy policjanci, którzy zatrzymali poszukiwaną kobietę właśnie na terenie Grodu Kraka.
Była mieszkanka Polkowic, która obecnie na stałe powinna przebywać w zakładzie karnym, decyzją sądu otrzymała przepustkę. Niestety, kiedy przyszedł czas powrotu do więziennej celi, dwudziestodziewięciolatka wybrała drogę, która na pewno nie prowadziła z powrotem do zakładu karnego.
W sprawę niepowrotu dwudziestodziewięcioletniej mieszkanki Polkowic do zakładu karnego z przepustki zostali zaangażowani polkowiccy policjanci, którzy wspólnie z ich odpowiednikami z Komendy Wojewódzkiej Policji w Krakowie doprowadzili do zatrzymania dwudziestodziewięciolatki właśnie na terenie Krakowa w jednym z mieszkań.
Kobieta, na której dłoniach zawitały policyjne kajdanki, nie była jednak jedyną osobą zatrzymaną tego dnia przez funkcjonariuszy.
Funkcjonariusze oprócz zatrzymania poszukiwanej listem gończym kobiety w mieszkaniu zabezpieczyli również amfetaminę i właśnie w związku z narkotykami został zatrzymany kolejny lokator tegoż mieszkania. Mowa o trzydziestosiedmioletnim mieszkańcu Krakowa. Ponadto funkcjonariusze w mieszkaniu odnaleźli aparat fotograficzny, który, jak się później okazało, również pochodził z przestępstwa, bowiem zniknął z jednego z mieszkań na terenie Zabrza.
Dalszymi czynnościami w sprawie zabezpieczonych narkotyków i ewentualnymi konsekwencjami dla obojga zatrzymanych zajmą się funkcjonariusze w Krakowie. Natomiast poszukiwana listem gończym dwudziestodziewięciolatka już teraz wróciła tam, gdzie jej miejsce, czyli do zakładu karnego.
Podawał się za pracownika banku i oszukał mieszkańca Lubina. Pokrzywdzony to sześćdziesięcioośmiolatek i stracił w ten sposób około siedemset złotych.
Dzwonię z banku poinformować, że pana oszczędności są zagrożone. Tak rozpoczął rozmowę telefoniczną oszust. Następnie poinformował, że jest pracownikiem działu bezpieczeństwa i że jego pieniądze są zagrożone.
Poprosił również o podanie numeru karty bankomatowej, co pokrzywdzony niestety zrobił. Następnie sprawca poinformował, że na telefon sześćdziesięcioośmiolatka będą przychodziły es em esy i poprosił o odczytanie treści tych es em esów, konkretnie o cyfry. I w ten sposób mężczyzna podał kod weryfikacyjny do transakcji.
Gdy poszkodowany wszedł na konto, zobaczył, że stracił około siedmiuset złotych. Policjanci kolejny raz apelują o rozwagę i niepodawanie obcym osobom danych, kodów i pinów.
Niemal doszczętnie spłonęło wnętrze samochodu marki Seat, który był zaparkowany przy ulicy Roosevelta w Jaworze. Z pożarem walczyły dwa zastępy strażaków. Dym zauważyli późnym wieczorem mieszkańcy bloku przy ulicy Roosevelta. Strażacy odebrali zgłoszenie po dwudziestej trzeciej.
Natychmiast wysłał jednostkę z J R G Jawor oraz Ochotniczą Straż Pożarną w Jaworze. Spaleniu uległa komora silnika oraz wnętrze pojazdu osobowego. Na miejscu działało O S P Jawor oraz J R G Jawor.
Szczegółami wybuchu pożaru oraz oszacowaniem strat zajmie się teraz policja. Wnętrze Seata spłonęło niemal doszczętnie. Tą informacją żegnam się z Państwem. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.